Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery Patrickiem Vieirą. Jesteśmy po pierwszej kolejce ligowej, udało nam się tutaj wysoko zwyciężyć, aż 3-0. Ten odcinek zaczynamy sobie spotkaniem z Rennes. Będzie to szansa debiutu dla naszego nowego zawodnika, jakim jest Grameni, bo on w poprzednim meczu nie zagrał, był na ławce i teraz będzie miał okazję wykazać się i to przed naszą publicznością. Teraz źle wypuszcza sobie piłkę jeden z obrońców Rennes, dobiega do niej Obert, mija kolejnego rywala. Obert sam na sam. Jest! 1-0, wychodzimy na prowadzenie, no prosty błąd graczy Rennes na własnej połowie. Przypomina mi to trochę zagranie, chyba to był Vusković, nie pamiętam, który to był z naszych obrońców, jeszcze w Bastii. Wydaje mi się, że to był chyba Vusković, gdzie on zagrał po straconej naszej bramce poszło podanie do tyłu do Vuskovicia i on zagrał takiego kapcia, który do drugiego z naszych obrońców nie doleciał, wbił się gdzieś między to napastnik naszych rywali i zaraz dostaliśmy drugą bramkę. No to ta akcja była troszeczkę podobna, tylko tutaj nie było żadnego podania, tylko po prostu za długo przytrzymana piłka i od razu strata. Obert, dwa mecze, dwie bramki jak na razie. Także bardzo dobrze zaczyna tutaj sezon nasz napastnik. Obert. Obert, ładnie pokazuje się Grameni, do niego zagranie, Grameni sam na sam. 2-0. 2-0, no widać kurde, że tu jakość tej drużyny jest dużo wyższa niż w poprzednim sezonie. Dobrze przepracowaliśmy to okienko transferowe, solidnie się wzmocniliśmy i ta drużyna prezentuje się naprawdę, naprawdę nieźle. Mało kto pewnie przed sezonem dawał nam tutaj większe szanse, no a my naprawdę zaczynamy ładnie. Grameni, bramka w debiucie. Grameni, przed chwilą była bramka, może teraz pokusi się o jakąś asysteru. Uderza. Broni golkiper Rennes, ale jeszcze będziemy mieli tutaj rzut rożny. Grameni. Grameni, teraz ładna prostopadła piłka do Oberta. Obert. Zejście do środeczka, oddaje piłkę Grameniemu i Grameni kompletuje tutaj drugą bramkę jeszcze w tej pierwszej części meczu. Wychodzimy na wysokie trzybramkowe prowadzenie. No naprawdę gramy znakomicie. W pierwszym meczu tutaj strzeliliśmy 3 bramki, w drugim mamy 3 bramki już po pierwszych 45 minutach. No i myślę, że powoli, powoli możemy stawiać się tutaj w roli kandydata do gry w europejskich pucharach, jeśli chodzi o przyszły sezon. Jeżeli byśmy tak dobrą formę podtrzymali w dalszej części sezonu, no bo wiadomo, to jest dopiero druga kolejka ligowa.
Oj, teraz pierwsza akcja Rennes. No i kiedy zdawało się już, że tam Marcelin bodajże wyciągnął tą piłkę w ostatniej chwili, no to jeszcze i tak zawodnik Rennes, bodajże Giri, jeśli dobrze tutaj przeczytałem nazwisko, bo nie widziałem go dość wyraźnie, no to właśnie ten piłkarz tutaj jeszcze dobił tą piłkę. Zobaczmy, tutaj interwencja, ale Giri miał się wypierdolić już na plecy, ale nagle jednak stwierdził, że jeszcze tą piłkę sobie dobije. No i jest tutaj honorowa bramka dla Rennes. Jednak no ja jestem dosyć spokojny o wynik, wciąż mamy dwie bramki przewagi, także na spokojnie sobie tutaj zrobimy zmiany. 5 zmian robimy tutaj od razu, możecie sobie zobaczyć, kogo tutaj zmieniłem, kogo zdecydowałem się zostawić. No i 35 minut do końca, raczej spokojnie tutaj powinniśmy ten wynik utrzymać. Wiadomo, Vieira wściekły, no bo głupio stracona bramka. Firpo, dobra interwencja, ale jest tutaj naciskany przez rywali. Udało się na szczęście nabić skrzydłowego Rennes. I to my zaczniemy od bramki. Tutaj jeszcze żółta kartka za wcześniejszy faul Lakuksa. O Boże, ten Graf jest o głowę mniejszy od tego gościa u nas z dwójką. Nie pamiętam, kto ma numer 2 u nas, ale to jest chyba nasz rezerwowy środkowy obrońca, który chwilę temu wszedł na boisko. Ale no wygląda to komicznie naprawdę, że koleś jest, kurde, nasz bramkarz jest o głowę mniejszy od obrońcy. Teraz Grameni wchodzi w pole karne. No i oddał piłkę Obertowi. Zrobił to samo co Obert w pierwszej połowie, czyli po prostu oddał piłkę koledze. Mógł Grameni pójść samemu, schapać się tutaj na hat-tricka, ale zachował się ładnie po koleżeńsku. Wcześniej Obert, kiedy mógł uderzyć, podał Grameniemu, teraz Grameni, który też mógł próbować uderzenia, podał Obertowi. No i czwarta bramka, która zamyka nam tutaj to spotkanie, będzie 4-1, bo nie wierzę, żeby tutaj przez ostatnie 5 minut jeszcze coś się wydarzyło, choć jeszcze Obert walczy o odbiór piłki, no i było tego blisko, może jeszcze pokusiłby się tutaj o hat-tricka nasz napastnik, ale niestety nie tym razem. Ale to zrobił Lacux, piękna kiweczka i czy jeszcze sędzia nam tutaj pozwoli? Obert do Diaza, no i już szukałem gdzieś tam prostopadłego podania znów do Oberta, ale sędzia skończył nam ten mecz i wygrywamy 4-1. Bardzo dobry występ naszej ekipy, szkoda trochę tej głupio straconej jednej bramki, a w zasadzie to była jedyna sytuacja Rennes w tym meczu. Tutaj drugi mecz, drugie zwycięstwo, prowadzimy w ligowej tabeli cały czas. No i nasza forma naprawdę tutaj może cieszyć. Następne spotkanie z Reims, no i będąc w takiej formie nie widzę tutaj absolutnie opcji na jakiekolwiek zmiany w naszym składzie.
I niestety pierwsze zgubione punkty w tym meczu. Remis co prawda, także no wciąż jesteśmy niepokonani w lidze, ale no był to mecz z pewnością do wygrania, bo Reims nie jest nie wiadomo jak mocnym rywalem. Oni w poprzednim sezonie wydaje mi się, że nie spisywali się jakoś specjalnie dobrze. I mamy ostatni dzień okienka transferowego, zostało tylko parę godzin na dopięcie pozostałych transferów. No my tutaj mamy jeszcze około 10 milionów w budżecie, bo patrzyłem na to sobie, ale nie zakładam żadnych dodatkowych wzmocnień już teraz. Jeżeli będzie to potrzebne, no to najwyżej zimą się kogoś dokupi, ewentualnie mamy też kilku piłkarzy w szkółce juniorów, których możemy sobie tutaj powołać do pierwszej jedenastki, jeżeli uznamy, że kadra jest za wąska. Też za naszych piłkarzy nie wpływały żadne oferty przez pierwsze 4 godziny, także no pozostałe 6 tutaj przesymulujemy sobie szybciutko. I fajna informacja tutaj na koniec tego letniego okienka transferowego, ponieważ Patrick Vieira został wybrany menedżerem miesiąca. Dwie wygrane, jeden remis tutaj w trzech meczach, całkiem dobry wynik. Wydaje mi się, że to jest pierwsze takie nasze wyróżnienie. Na pewno pierwsze w Ligue 1, nie wiem, czy gdy byliśmy w drugiej lidze takie wyróżnienie dla Vieiry się pojawiło. Także wydaje mi się, że jest to pierwszy raz, kiedy zdobywamy tutaj taki tytuł. Kolejnym naszym ligowym rywalem będzie Lyon. Ze względu na remis w poprzedniej kolejce spadliśmy na pozycję drugą w tabeli, ale możemy tutaj odzyskać nasz fotel lidera, jeżeli tutaj byśmy wygrali. Zrobimy sobie jednak tutaj przed tym meczem lekką zmianę. Dawid Aszwili tutaj wystąpi na prawym skrzydle, Lacux na SPD i na lewą obronę damy sobie Ekomiego. No i ten meczyk udaje nam się zwyciężyć wynikiem 2-1. Obert z kolejną bramką, także fajnie, że on tutaj te bramki zdobywa. Jest naprawdę spora szansa, że może powalczyć tutaj o króla strzelców, jeżeli dalej by tutaj tak dużo tych bramek zdobywał, bo ma już ich chyba 4, może nawet 5. I kolejny mecz przyjdzie nam tutaj rozgrywać z Marsylią. Będzie to spotkanie wyjazdowe. I jeśli chodzi o ten mecz, to zrobimy tak. Na środek obrony wrzucimy sobie Calvo i na prawą obronę... Albo nie, prawą obronę zostawimy, bo Anderson w ostatnim meczu zdobył bramkę, jeśli mnie pamięć nie myli. Wrzucimy Diaza, zagramy niego i takim ustawieniem sobie wyjdziemy na to spotkanie.
I kolejna wygrana, znów tutaj Pedro Diaz, którego wrzuciliśmy, strzela bramkę, Dawidaszwili strzela bramkę chwilę po wejściu w drugiej połowie, także myślę, że tutaj ten duet może wystąpić jak najbardziej w kolejnym meczu, ponieważ w tym spisali się znakomicie, no i to oznacza, że wciąż będziemy liderem, wciąż będziemy niepokonani, no i nasza sytuacja tutaj w lidze wygląda naprawdę, naprawdę świetnie po tym tutaj początku. Marcelin nie zagrał w jednym meczu, no i od razu martwi się swoją pozycją w klubie. No weź chłopie, nie ryż, no naprawdę. W poprzednim sezonie, nie wiem, nie zagrał w jednym meczu i od razu była prośba o transfer. Teraz nie zagrał w jednym i martwi go pozycja w klubie. Ja myślę, że po prostu chyba najlepiej będzie go po prostu sprzedać, bo jeśli on ma tak nam ryczeć, to myślę, że to nie przejdzie. Mamy 12 milionów, on jest warty coś koło 4-5, także zobaczmy, środek obrony, no tutaj mam cały czas tego Pelmarda, którego możemy sobie ściągnąć i myślę, że to zrobimy po prostu. Myślę, że gdy zacznie się zimowe okienko, no to kupimy go, sprzedamy Marcelina. I kolejny mecz będzie to derbowe starcie z Nantes. Ja właśnie zdałem sobie sprawę, że stamtąd my kupiliśmy Struika, także no z pewnością kibice tutaj naszych rywali, nie będzie ich na pewno sporo, no bo będziemy grali na naszym stadionie, ale ta mała garstka, która na stadionie się pojawi, z pewnością zrobi wszystko, żeby tutaj Struik pożałował decyzję o odejściu, będą na niego głośno gwizdać, rzucać czym się da tylko, ale no mam nadzieję, że i tak Struik zagra dobrze w tym meczu, ponieważ oczywiście mam zamiar go tutaj wystawić. Szybka symulacja i niestety przegrywamy. Druga minuta Adingra, no i później już żadna bramka nie padła, także no graliśmy naprawdę, naprawdę dobrze. No i kiedy trafiliśmy na Nantes, które strasznie kiepsko zaczęło sezon, no to nie spodziewałem się, że to właśnie z nimi doznamy pierwszej ligowej porażki. Jednak no to niestety ma miejsce, no a Struik, na którego tak liczyłem, no to jednak nie wytrzymał kurczę presji. No i ocena meczowa 5-2, najniższa ocena, jeśli chodzi o całą naszą drużynę, ex aequo z Ekomim. No i pomimo naszej porażki w ostatnim meczu, to do starcia z Clermont również będziemy podchodzić jako lider ligowej tabeli, a kolejny mecz będzie z PSG, także tam no będzie się działo. My teraz wychodzimy na starcie z Clermont i na ten mecz chciałbym dokonać paru zmian. Ablin wyjdzie tutaj w wyjściowym składzie, oczywiście będzie grać jako typowy napastnik, a nie jako ten cofnięty. Na prawym skrzydle chciałbym zobaczyć Delimę, który jak na razie w tym sezonie jeszcze nie miał możliwości się wykazać. Na środek obrony damy tutaj Moraesza.
I myślę, że tyle zmian tutaj na ten mecz wystarczy. Mam nadzieję, że żaden z piłkarzy pierwszego składu nie będzie przemęczony na spotkanie z PSG. Szybka symulacja i tylko remis. Ablin, który dostał szansę, wykorzystał ją, strzelił bramkę, ale no niestety cała reszta zespołu tutaj nie dowiozła. No i mamy tylko remis w tym meczu. Wszyscy piłkarze z pierwszego składu są wypoczęci, także no wyjdziemy naszym najmocniejszym składem. Teraz widzę, że Shredder rozwinął się na 7-5, także wbił już złotą kartę nasz skrzydłowy. No i mam nadzieję, że ukąsi jakąś brameczkę w tym meczu. Byłoby naprawdę całkiem sympatycznie, gdyby to zrobił. Szybka symulacja i co prawda bramkę zdobywamy za sprawą Oberta, ale PSG zdobywa tych bramek aż 3. Dublet Rodrigo, do tego jedna bramka Hancko. No można było się spodziewać, że to tak właśnie się skończy, ale i tak myślę, że możemy być jak najbardziej z naszych występów zadowoleni. Kolejna wiadomość od Marcelina. Jeśli on znowu ryczy, to ja przysięgam, że go sprzedam. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam, ale chłopaki prosili, żebym to przeszkadzał. Aha, no dobra, bo już myślałem, że znowu ryczysz o to, że nie grasz, jak cię w jednym meczu nie wystawiłem. No przysięgam, żebym go wtedy rozjebał. Nawet bym go nie sprzedawał, po prostu bym kliknął zwolnij piłkarza i mielibyśmy to z głowy. Kolejna ciekawa propozycja, jeśli chodzi o reprezentację tutaj dla Patricka Vieiry. Mamy Polskę i mamy Portugalię, ale no mnie jak na razie tutaj te oferty reprezentacji nie interesują, także obie odrzucamy, choć Portugalia brzmi kusząco, ale no na razie nie, na razie nie. No i tutaj przez dwa ostatnie trochę słabsze mecze spadliśmy na pozycję piątą. Najbliższy mecz gramy z Toulousą, która no ten sezon zaczęła kiepsko, mają w tym momencie 8 punktów, nie ma ich nawet w top 10, a w poprzednim meczu, nie w poprzednim meczu, tylko w poprzednim sezonie skończyli gdzieś na drugim albo na trzecim miejscu, nie pamiętam finalnie. No i powinni bić się w Lidze Mistrzów. A będąc w temacie Ligi Mistrzów, no to zobaczmy sobie na koniec tutaj tego odcinka, jak wyglądają europejskie puchary. Tutaj Super Cup wygrał Fenerbahce, a jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, jak tutaj prezentują się grupy. Grupa A mamy tutaj Inter, Liverpool z takich ciekawszych zespołów. Tutaj w grupie B mamy PSG, grupa C to jest Barcelona, tutaj w grupie D mamy Manchester City, który zalicza falstart i zaczyna od dwóch porażek w Lidze Mistrzów, także będą musieli się postarać w kolejnych tutaj meczach, żeby jeszcze wywalczyć sobie wyjście z grupy. Tutaj mamy Juventus, Lipsk, Salzburg, Ajax, ciekawa grupa, fajna. Tutaj taka najsłabsza grupa, jak na razie wydaje mi się, Monaco, Milan, Fenerbahce i Dynamo Kijów. Tutaj mamy Slavię Pragę, Lugano, no i klasycznie Arsenal przeciwko Bayernowi musi zagrać, a tu mamy Real, Leverkusen, Galatasaray i Sporting, czyli nie ma Toulouse, więc oni powinni być w takim razie no przynajmniej w Lidze Europy, no oni byli gdzieś w czołówce ligi.
No i są, jest Liga Europy, grupa C, jeden punkt jak na razie. Zaczęli tutaj od remisu z Malmö i z porażką z PSV. Czy mamy tu jakieś polskie zespoły? Mamy Lech Poznań, który jak na razie 3 punkty tutaj zgromadził w dwóch pierwszych meczach. A jeśli chodzi o Ligę Konferencji, to czy tu mamy jakieś polskie smaczki? Mamy Raków Częstochowa, który zaczął od zwycięstwa i od remisu i to jest grupa, z której mogą wyjść spokojnie z tego drugiego miejsca i grać dalej w play-offach. Czy jeszcze jakiś inny polski zespół tutaj mamy? Jest Chelsea znów tutaj w lidze konferencji. Oni w poprzednim sezonie się męczyli do ostatniego meczu o wyjście z grupy, a mamy również Legię Warszawa. No tutaj im będzie ciężej o wyjście, bo te ekipy Midtjylland czy Gent no są lepsze niż ci rywale Rakowa w grupie, ale myślę, że i tak to drugie miejsce jest tutaj do zgarnięcia. Piąte miejsce w ligowej tabeli na ten moment, no a w tym odcinku to już by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!